Witam was, witam, no i dzisiaj będziemy wchodzić do tej jakże strasznej świątyni. No i tak, gracze doradzili mi, naprawdę dzięki, że mi doradziliście, jak mam tam wejść, gdyż no naprawdę, kurde, nie wiedziałem, jak tu wejść, ale jeden z graczy doradził mi, że po prawej stronie mam dźwignię, ale jakoś widzicie, tu jest prawa strona. A, w ten sposób. To jest dźwignia. No to co, klikamy? Tylko jeszcze tak, co do wnętrza. No, były różne odpowiedzi, ale kurde, no nie wiem, zobaczymy. Ktoś może miał rację. No to co, otwieramy? Boję się, ale dobra, wezmę miecza. Mam zbroję, <laughs> hehehe. Jedziemy z tym koksem. A! O! Powiem wam, że to wygląda całkiem spoko. Uuu. I chyba nawet jesteśmy tutaj bezpieczni. No nie wiem, sprawdźmy to dalej. Czy jest tu coś wartego uwagi? Powiedzmy, że tak, ale czy jesteśmy tutaj bezpieczni? Chyba tak, więc chyba mogę zdjąć zbroję nawet. Ale fajnie! O kurde, powiem wam, że fajnie, ale ty, fajnie. Fajny efekt z tym ogniem. Sprawdźmy. Skrzynia, o kurde, ale piękne rzeczy tu są. Księgi pradawnych nawet. O, a tak w ogóle, to wam zapomniałem powiedzieć, że tak, jeszcze się cofnę szybciutko, tak na chwilę. O, bo tak, bo to nie jest taka... O kurde, zapomniałem, że tam bije. Nie jest taka zwykła świątynia, tylko ona ma swoją historię. I tak, tutaj według legendy jest takie jedno oko, te szmaragdy są magiczne. Tu jest takie podobno jedno z głównych ok i drugie, i trzecie jest właśnie najciężej do ukradnięcia, co nie? Bo jest sobie... Au. Bo jest sobie właśnie o tutaj. <clears throat> Więc jakby ktoś chciał je ukradnąć, to nie ma tak łatwo. Ha, zobaczymy, co się stanie. O kurde! Ta, i teraz mamy problem mały. Ha, ha, ha. To co, nie wyjdziemy, więc idziemy się za... Chociaż nie zabijmy się. Sprawdźmy. O, tu jest jakaś dźwignia. Co to ma być? O kurde. No nie wiem. Nie wiem, czy mamy jej użyć. Doradźcie mi, proszę was. Błagam, pomóżcie. Mam strzałę w głowie, już nie mam. Będę myślał trochę lepiej, ale błagam, pomóżcie mi, jak mamy się stąd wydostać. Piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. I tutaj chyba umrzemy, chyba że mi pomożecie. To cześć.